Otwieram 50. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Jakubów. Bardzo proszę wszystkich Państwa o powstanie. Uczcijmy chwilą ciszy pamięć zmarłej Janiny Wiktorowicz, wieloletniej sołtys miejscowości Anielinek. Dziękuję bardzo. Już skoro przy tym temacie jesteśmy, to ja tylko powiem, że msze za świętej pamięci Janinę Wiktorowicz odbędą się w kościele w Wistowie 31 stycznia od pani wójt i od urzędników gminy i urzędników Urzędu Gminy Jakubów o godzinie 18, a 6 stycznia od sołtysów i radnych z gminy Jakubów też o godzinie 18. Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo proszę wszystkich radnych o potwierdzenie obecności na dzisiejszej sesji poprzez naciśnięcie przycisku kworum. Informuję, że na sesji obecnych jest 9 radnych. Sesja jest prawomocna. Porządek obrad dzisiejszej sesji jest następujący. Punkt 5. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2022 rok. Szósty. Wolne wnioski. Siódmy. Przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia. Ósmy. Zamknięcie posiedzenia. Czy ktoś zgłasza jakieś propozycje zmian względnie uwagi do porządku obrad dzisiejszej sesji? Nie widzę. W takim razie porządek uważam za obowiązujący. Pierwszym punktem do omówienia jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2022 rok. Bardzo proszę o zabranie głosu panią skarbnik.
Szanowni Państwo, dzisiejsza sesja została zwołana przede wszystkim ze względu na to, że musieliśmy wprowadzić środki na dodatek węglowy, tak? Ponieważ wprowadzenie ich 29 grudnia niestety, ale no, czyniłoby to bardzo trudnym realizację tego zadania. Przepraszam. <coughs> Bardzo przepraszam. Korzystając z tej okazji, że dzisiaj jest sesja, też pozwoliłam sobie wprowadzić inne zmiany, czyli wprowadzamy tak dotację dla Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w kwocie 20 904 zł. Są to środki na obsługę naszego GOPS-u, czyli Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Wprowadzamy również subwencję z rezerwy oświatowej 15 569 zł. Wprowadzamy nagrodę Ministra Edukacji Narodowej w kwocie 8 782 zł 50 groszy. Wprowadzamy dofinansowanie z KFS, z Krajowego Funduszu Szkoleniowego w kwocie 8 320 zł. Dodatki węglowe, które wprowadzamy, to są na kwotę 348 040 zł. Wprowadzamy również środki 90% dofinansowania z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, dlatego że musieliśmy je wprowadzić w dochody, bo już otrzymaliśmy te środki, są fizycznie na koncie bankowym. I w przyszłym roku będzie realizowane z tych pieniążków zadanie poprawa dostępności usług publicznych osobom ze szczególnymi potrzebami w gminie Jakubów. Wprowadzamy również ponadplanowe dochody w kwocie 133 903 zł. Są to głównie wpływy z infrastruktury sanitacyjnej, z różnych dochodów, wpływy z usług w gospodarce mieszkaniowej, wpływy z odsetek, wpływy z podatku leśnego oraz od czynności cywilnoprawnych 53 585 zł, jest to największa pozycja. Wpływy ze zezwoleń na sprzedaż alkoholu 397 zł, wpływy z opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego 4300, wpływy z opłat za wyżywienie uczniów 61 tysięcy złotych. No to wynika z tego, że została podniesiona stawka za wyżywienie dzieci w związku z podwyżkami cen. Wpływy z funduszu alimentacyjnego 5197 zł.
Dochody te przeznaczyliśmy na zakup usług związanych z odławianiem i transportem zwierząt do schroniska, zakup usług dla infrastruktury wodociągowej, zakup usług dla oczyszczalni, zakup materiałów i usług na bieżące utrzymanie dróg 20 tysięcy złotych, diety dla radnych 5 tysięcy złotych, zakup materiałów i usług na bieżące potrzeby urzędu 7 tysięcy złotych, wypłaty diet dla sołtysów, zakup materiałów dla OSP 100 złotych, diety dla sołtysów 500 złotych, zapłata za przegląd budynku ośrodku zdrowia 800 złotych. Na środki żywności przeznaczyliśmy dochody z wpłat 61 tysięcy i zakup materiałów dla oddziałów przedszkolnych 4300 zł. Dokonuje się również przeniesień planu wydatków na kwotę 136 774 zł i są one przeznaczone na zapewnienie wynagrodzeń pochodnych od wynagrodzeń oraz usług pozostałych w szkołach podstawowych 74 254 zł, zapewnienie wynagrodzeń pochodnych oraz środków na dodatki wiejskie dla oddziałów przedszkolnych 31 220 zł, zakup materiałów i wyposażenia dla Urzędu Gminy 25 tysięcy złotych, zapewnienie środków na wyposażenie i środki czystości dla kuchni szkolnych w kwocie 6300 zł. Jest to cała uchwała. Dziękuję bardzo.
Wiceprzewodniczący mi wyłączył. Bardzo proszę, Piotrek, o odczytanie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Jakubów z dnia 22 grudnia 2022 roku w sprawie zmian w budżecie gminy na 2022 rok. Uchwala się co następuje. Paragraf 1. Ustęp 1. Zwiększa się planowane dochody ogółem o kwotę 714 373 zł 24 grosze, w tym dochody bieżące zwiększa się o kwotę 572 863 zł 37 groszy, dochody majątkowe zwiększa się o kwotę 141 509 zł 87 groszy zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały.
Ustęp drugi. Zwiększa się planowane wydatki ogółem o kwotę 714 373 zł 24 grosze, w tym wydatki bieżące zwiększa się o kwotę 572 863 zł 37 groszy, dochody majątkowe zwiększa się o kwotę 141 509 zł 87 groszy, zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. W wyniku zmian wprowadzonych w paragrafie pierwszym zmienia się treść uchwały budżetowej. Ustęp pierwszy. Paragraf pierwszy punkt pierwszy otrzymuje brzmienie. Ustala się dochody budżetu w łącznej kwocie 42 131 042 zł 19 groszy z tego: a. Bieżące w kwocie 36 606 210 zł 76 groszy, b. Majątkowe w kwocie 5 524 831 zł 43 groszy. Ustęp drugi. Paragraf pierwszy punkt drugi otrzymuje brzmienie. Ustala się wydatki budżetu w łącznej kwocie 46 314 897 zł i 50 groszy z tego: a. Bieżące w kwocie 35 877 335 zł 63 grosze, b. Majątkowe w kwocie 10 437 561 zł i 87 groszy. Ustęp trzeci. Wydatki związane z realizacją zadań zleconych z zakresu administracji rządowej i innych zleconych jednostce samorządu terytorialnego wynoszą 5 609 104 zł i 54 grosze. Ustęp czwarty. Dokonuje się zmian w tabeli nr 3 do uchwały budżetowej na 2022 rok. Jednolity tekst tabeli nr 3 stanowi załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w proponowanym brzmieniu? Proszę o podniesienie mandatu i naciśnięcie przycisku.
Wynik głosowania jest następujący: za 10 głosów, głosów przeciwnych 0, głosów wstrzymujących się 0. Uchwała została podjęta jednomyślnie. Dziękuję bardzo. Punktem następnym są wolne wnioski. Kto z Państwa chciałby w tym punkcie zabrać głos? Bardzo proszę, Panie Wójt.
Czyli tutaj od Państwa radnych nie ma zapytań, to ja tylko chciałabym Państwa poinformować, że odbył się przetarg na rozbudowę naszej oczyszczalni w Leontynie jednoczesną budową 200 metrów wodociągu na ulicy Wspólnej w Jakubowie. Na to zadanie otrzymaliśmy z ostatniego rozdania Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich z Urzędu Marszałkowskiego 4,5 miliona złotych dotacji. Jest to dotacja z Urzędu Marszałkowskiego 100-procentowa, nie wymagająca żadnego, najmniejszego, nawet 0,5% środków własnych. Przetarg na to zadanie został ogłoszony w sposób zgodny z zamówieniami publicznymi. Zgłosiła się, drodzy Państwo, jedna firma, ale niestety ten przetarg musieliśmy unieważnić, ponieważ ta oferta opiewała na blisko 9 milionów złotych. Już nie mówię w tych końcówkach, więc po analizie możliwości odzyskania VAT-u nie jesteśmy w stanie dołożyć 1,5 miliona. Za duże to jest kwota, 1,5 miliona, żeby ze środków własnych na to zadanie dołożyć. To zadanie oczywiście było podzielone na to zadanie rozbudowa tej oczyszczalni i ten wodociąg. Jeżeli chodzi o wodociąg, bylibyśmy w stanie to zrobić, bo tam było do dołożenia około 10 tysięcy złotych, ale w związku z tym, że to był przetarg i to jedna firma tylko złożyła na te dwa elementy tego zadania tą ofertę, ze względu na brak środków i możliwości dołożenia tych środków, przetarg unieważniliśmy, do czego mamy prawo i oczywiście w pierwszym kwartale tego roku ten przetarg ponowimy. Tak jak Państwo widzicie, troszeczkę zima nam upiększyła nasze otoczenie i nasz świat, ale to, tak jak Państwo zauważyliście, na chwilkę, ale to wiąże się z odśnieżaniem dróg. Na zimowe utrzymanie dróg oczywiście mamy wyłonione dwie firmy. Część wschodnią Odśnieża pan Wiesław Klepacki, część zachodnią pan Rafał Czerepiński. Rafał Czerepiński ma również posypywanie dróg. Oczywiście, drodzy Państwo, to jest tak, że ten sprzęt działa, jak nie ma zimy, jak przychodzi zima, to jest problem i były bardzo poważne problemy ze sprzętem tutaj po stronie zachodniej, więc musieliśmy się posiłkować firmą ze Stanisławowa. Również musiał wjeżdżać pan Klepacki, więc tutaj były utrudnienia. Chcę powiedzieć, że szykuje się znowu, są zapowiedzi takie meteorologiczne, że w okolicach Trzech Króli, czyli 6 stycznia ma się ponownie śnieg pojawić, więc będziemy się już posiłkować inną firmą, która tu się pojawia, ponieważ no, od godziny pierwszej, kiedy jest wyjazd na ulicę, na godzinę 6 powinny być drogi udrożnione. No niestety po tej stronie zachodniej niestety nie było to możliwe, były utrudnienia. I teraz, drodzy Państwo, tak to będzie wyglądało. Jeżeli są jakiekolwiek pytania czy uwagi, czy Państwo sami coś widzicie, czy do Państwa zgłaszają mieszkańcy, dajcie znać do mnie, dajcie znać do Jacka. Cały czas oczywiście jesteśmy w pogotowiu, mamy tak zwane telefony alarmowe, bo to no jest akcja, tak? I teraz chciałabym zapytać, czy są jakieś potrzeby teraz jeszcze, że jakieś błoto pośniegowe trzeba ściągnąć, czy są jakieś utrudnienia. Czy jeżeli coś, to Państwo to zgłaszają. Ja wiem, że się samo ściągnie, tylko czasami jest tak, że żeby nie złapał mróz, a zapowiadają 0, a wiecie, to 0 to może się przekształcić na -1 i może być problem, więc trzeba by było zareagować teraz. Jeżeli są jakieś zgłoszenia, to proszę mi to powiedzieć, tak? Serdecznie Państwu dziękuję. Tym, którzy byli, którzy znaleźli czas za udział w naszej Wigilii Gminnej, która odbyła się w ostatnią niedzielę, 18 grudnia. Myślę, że takie spotkania trzeba organizować. Mieszkańcy dopisali ze środków Urzędu Marszałkowskiego był zorganizowany koncert kolęd w wykonaniu chóru garwolińskiego działającego przy Miejskim Domu Kultury. Była możliwość wspólnego podzielenia się opłatkiem, pokosztowania potraw wigilijnych, które przygotowały w ramach konkursu kulinarnego Koła Gospodyń. Wszystkie 13 kół gospodyń przystąpiło. No i był to taki czas, żeby chwilkę ze sobą pobyć. I dziękujemy tutaj na ręce pana prezesa Artura za wynajęcie remizy Ochotniczej Straży Pożarnej w Jakubowie na ten cel. I teraz, drodzy Państwo, pozwólcie, korzystając z tego czasu przedświątecznego, że jeszcze te? Czy są sprawy inne, tak? No to nie było.
Mam pytanie, jeśli ktoś ma z Państwa pytanie do Pani Wójt, to bardzo proszę.
Bo ja mam pytanie odnośnie tutaj właśnie modernizacji oczyszczalni w Leontynie. Jeżeli drugi przetarg nie wyłoni wykonawcy, który pani planuje, tu są pieniądze zewnętrzne. Co pani zamierza dalej zrobić?
Tego nie wiem i zobaczymy, co przyniesie drugi przetarg. Albo będziemy rozmawiać z Urzędem Marszałkowskim, żeby ograniczyć zakres, albo po prostu będziemy robić przetarg do skutku, dopóki nie wyłonimy w odpowiedniej kwocie. Chyba że mam nadzieję, że to był taki, no, koniec roku to jest taki troszkę niedobry czas, ponieważ no, sami wiecie Państwo, że firmy troszeczkę zamykają rok, bilansują, są urlopy, są pewne wyjazdy i niekoniecznie lubią firmy przystępować do takich przetargów. Poczekamy w pierwszym kwartale, a jak będziemy mieć drugi lub trzeci przetarg, wtedy będziemy się zastanawiać, być może będziemy musieli do tego zadania dołożyć środki, ale nie jesteśmy w stanie dołożyć 1,5 miliona złotych do tego zadania. To jest, przekracza nasze możliwości 1,5 miliona złotych. To jesteśmy w stanie dołożyć 1,5 miliona, bo to będzie mniej więcej zwrot podatku VAT z tej inwestycji, to jak najbardziej, ale nie drugie 1,5 miliona z środków własnych, bo tak jak mieliśmy taką sytuację, Państwo pamiętacie, na kanalizacji, gdzie trzeba było dołożyć 200 tysięcy do tych 8 milionów 200, które otrzymaliśmy z RFIL-u milion i 7200 z pierwszego ładu polskiego. Trzeba było dołożyć 200 tysięcy i te 200 tysięcy pięknie się bilansowało, nawet z plusem na inne zadania ze zwrotu VAT-u. Tak? Chociaż to też tak jest, że my już ten VAT pierwszy będziemy za chwilę mogli odzyskiwać i będziemy sobie go mogli jako własny udział do tych 5% włożyć, bo już pierwsza transza w listopadzie została zrealizowana, 3 miliony 800 z Ładu Polskiego. To zostało już zapłacone, plus 5% naszego wkładu, więc to już będziemy, te pieniądze będziemy widzieć, ale nie 1,5 miliona. Dodatkowo ponad zwrotu VAT. Ja jestem dobrej myśli, myślę, że te ceny, tak brzydko mówią, pękną, że to też tak jak z węglem. Nagle, gdy kiedy się pojawił za 2000 węgiel na składach gminny, nagle węgiel u przewoźników był tylko droższy o 100 zł. Więc to myślę, że to się tak pięknie wyrówna. Będziemy się martwić, jak to będziemy mieć drugi lub trzeci przetarg. Mamy czas. To nie jest tak, że my mamy na to miesiąc czy 2 miesiące. Mamy czas i zobaczymy, co będzie. Ta firma, która się zgłosiła, bardzo dobre rekomendacje ma wśród wykonawców, wśród projektantów. Wskazali jako projektanta, bo to jest na tej zasadzie zaprojektuj i wybuduj. Jako projektanta wskazali tego projektanta, który nam pierwotnie tą stację tutaj projektował. Nie wiem, co to może kosztować 9 milionów, nie wiem. Co może kosztować przy rozbudowie jednego zbiornika z połączeniem do istniejącej sieci, tak? Przecież wszystkie urządzenia, wszystko jest, no będą pewne elementy, tak? Ale nie tak jak od podstaw. Poczekamy, zobaczymy, będziemy się zastanawiać wtedy, co zrobimy.
Czy jest możliwe przesunięcie terminu wykonania ze względu na pozyskanie pieniędzy z Urzędu Marszałkowskiego?
Tak, zawsze jest możliwość przed końcem 2 lata od zakończenia tej 24 roku. 2 lata.
Dziękuję bardzo. Czy może komuś jeszcze przyszło jakieś pytanie do głowy w tym punkcie wolne wnioski? Jeżeli nie, to bardzo proszę Pani Wójt.
Drodzy Państwo, w związku z tym, że za chwilkę, za kilka godzin, za kilkanaście godzin będziemy obchodzić święta, święta Bożego Narodzenia, Wigilię. Tak jak dzisiaj byłam na Akademii Szkolnej w Szkole Podstawowej w Wiśniewie i dzieci pięknie śpiewały, że jest to jeden dzień taki w roku, który się nigdy nie powtórzy. Dzień wyjątkowy, dzień Wigilii, dzień Narodzenia Jezusa, dzień, kiedy spotykamy się ze sobą, kiedy śpiewamy kolędy, kiedy przebaczamy sobie, kiedy składamy sobie najserdeczniejsze życzenia, kiedy cichną wszelkie spory. Na ten wyjątkowy czas tych świąt ja Państwu najbliższym, Państwu mieszkańcom chciałabym złożyć życzenia zdrowia. To jest rzecz najcenniejsza, szczęścia, bo to do tego zdrowia musi być troszeczkę szczęścia, radości, spokoju, satysfakcji z tej pracy, którą Państwo wykonujecie na rzecz naszej gminy, tej pracy waszej zawodowej, tego, co robicie na co dzień, żeby to przynosiło satysfakcję, ale również żeby przynosiło dochody, żeby zapewnić godne życie waszym rodzinom. Życzę, żebyśmy przy tych stołach, przy tym dzieleniu opłatkiem, przy tych stołach świątecznych spotkali się z tymi, z którymi kochamy, na których czekamy, którzy są nam bardzo bliscy. Życzę Państwu bogatego Mikołaja, chociaż żeby przyszedł ten Mikołaj. Ja się zawsze śmieję, chociaż niech przyniesie rózgę, ale żeby miał złotą wstążeczkę. I drodzy Państwo, na ten nowy, 23 rok wszelkiej pomyślności, żeby był dość taki pewny, żeby nie zaskakiwał nas takimi sytuacjami, jak mieliśmy w tym roku, wojna czy COVID. Nie wiemy, czy tak nie będzie, ale oby tak nie było i żeby ten rok był 23 w waszych rodzinach, w waszych miejscowościach, w naszej gminie wyjątkowy, żebyśmy mogli realizować różnego rodzaju zadania, które są przed nami, żeby się to nam wszystkim udało i żebyśmy mogli fajnie i w zdrowiu, i szczęściu go spędzić. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo.
Skoro pani wójt już zaczęła, ja również dołączę się tutaj z najserdeczniejszymi życzeniami, przede wszystkim właśnie zdrowia, radości, wesołości przez ten okres świąteczny i nie tylko dla Was i dla całych Waszych rodzin. Wszystkiego najlepszego. Punktem następnym jest przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia. Czy są jakieś uwagi do protokołu z poprzedniej sesji? Jeżeli nie ma, protokół uważam za obowiązujący, przyjęty. Zamykam 50. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Jakubów. Dziękuję bardzo.